Witam kolegów hodowców. Dzisiaj chciałem powiedzieć coś o nowym produkcie Centrum Zdrowia Gołębi. Jest to Herbawet. Jest to herbata ziołowa dla gołębi. Oczyszcza organizm, drogi oddechowe. Jest tam prawoślad, jest tam mięta. Co my tu jeszcze mamy? Jest tu tymianek ziela, anyż owocowy. No i po prostu to, tak jak tu jest zastosowane, ja to 2 razy w tygodniu podaję gołąbkom. Daję 2 łyżeczki na liter wody. Zaparzam sobie to. Potem po prostu biorę i sobie to odcedzam. Przelewam przez siteczko. Teraz tak, te zioła, które mi tu zostają, nie, proszę Państwa, ja ich nie wyrzucę. Mam tu karmę zwilżoną. Jest tu te właśnie wszystkie, przepraszam bardzo, te zioła właśnie wysypałem ze sitka i z tego do karmy. Wymieszać dobrze, nie wyrzucać ich. Stosujemy tak samo to do picia, herbatkę. Te zioła tak samo wymieszujemy do tego. Tu u mnie widać trochę, że jest karma wzbogacona o grochy. Jest po prostu też płatki owsiane daje. No bo tu już są gołąbki powykluwane młode. Nie bój się, nie bój się, nie bój się. Jedne. Są następne, drugie już u góry. Tu są już też na kluczu. Także pomału się już wykluwają młode. I czego? No i to po prostu wezmę sobie i teraz na przykład ja sobie to zasypuję trochę tam kokcywetu. Dam też mykowet. Jest ta karma teraz zasuszona, zawilżona. I dam gołąbkom do jedzenia, to mają do picia te zioła. Mam przygotowany, już wisi mi się mój plan lotowy dla gołąbków. Na pewno go albo tam będę go dawał w niedzielę po locie na wieczór, albo będę go dawał w poniedziałek rano do picia z elektrolitem. I prawdopodobnie jeszcze w piątek go będę chciał podać gołąbkom do picia rano. Też tę herbatkę, tą właśnie ziołową Herbawet.
Także pozdrawiam wszystkich kolegów hodowców i dobry lot.